Witajcie grzybiarze. Kolejny dzień w lesie. Kolejny wypad na grzybki. Kilka dni temu byłem i muszę powiedzieć, że piękne borowiczki wpadły do mojego kosza. Dziś jestem w podobnym lasku i widzę tutaj już stojaka babkę, chyba przewrócony, taki dziadziuś, chociaż twardy. I gdzieś widziałem kolejnego, jest tutaj stojący, więc przyjrzymy się. Zobaczcie, jaki, jaka hybryda. Dwa zrośnięte ze sobą. Dzisiaj będzie duszonka na jajeczkach grzybki. I mam nadzieję, że kilka borusów też podniosę, bo sypnęło. Sypnęło borusami na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, więc spokojnie można szaleć po lesie i, i naprawdę ładne okazy wskakują. Mam nadzieję, że dzisiaj też będę mógł pokazać Wam kilka pięknych prawusków. Jaki ładny, aksamitny podgrzybek się trafił. I kolejny ładny stojaczek. Jak się ładnie kamufluje w listkach. I tu gdzieś rosły piaskowce i prawusy. W tym miejscu też prawusy zbierałem. I mam chyba pierwszego prawusa. I to na skraju lasu. O, ale ładny kapelusik. Tak, prawus. Wielki. Wielki prawuch. Noga w miarę twarda. Poszukamy kolejny. Lasek taki mieszany. Brzoza, ale przewaga dębu. Właśnie w takich lasach lubię najbardziej wędrować, bo dużo, dużo prawusów tu wyskakuje.
Tutaj widzę jednego stojaka, czyli koźlarz babka, ale taki ogryzek, nie nadaje się do niczego. Ale tu jest ładniutki taki. Kolorek ma taki już dojrzały. Noga twarda. No, na duszonkę. O, możliwe, że będzie ciaparyga, bo to są słodkie grzybki. Ogryzek. Ślimaki ogryzły, ale zdrowy. Dzisiaj odwiedzę autostradę prawych. Ci, którzy śledzą mój kanał na bieżąco, znają już to miejsce i, i wiedzą, ile prawusów tam wyciągam. To jest taki dukt w lesie, taka droga i tylko prawe. Jak się wysypują, to tylko na tej drodze można spotkać wielkie, ładne, zdrowe prawusy. I właśnie tam idę. I ładny piaskowiec. I za chwileczkę zsinieje. Bo taki to jest grzybek. Koźlarz młodziutki. Na samym skraju lasu, koło takiej dębinki, bardzo dużo trafiam. Zobaczcie, jakich pięknych koźlarzy. Wielkie, ale już po czasie. Takiego ogryzka nie będę brał, niestety. Idziemy dalej. Ale grzybków jest.
Do wyboru, do koloru. O, kolejny. Co kawałek. Tylko też już chyba będzie dziadziuś. Też ogryzeczek, tak, nawet nie biorę. O, i tam kolejne dwa, trzy. Jeden, drugi, trzeci. Miękkie. Miękkie, to jest bardzo mięciutki grzybek i bardzo szybko robaczwieje, także tylko młode egzemplarze mają szansę na to, żeby być zdrowe. Coś tu stoi jeszcze. No już jestem przy wyjściu. No, ten może być dobry, chociaż też jest taki duży, ale ten będzie dobry. Bo noga twarda. I tu zerkniemy jeszcze, może jakieś prawusy będą stały. Muchomorzysko. No, powolutku zbliżam się do samochodu. Kończę już ten spacerek. Spotkałem dzisiaj chyba wszystkie grzybki. Bo i podgrzybki, i prawdziwki. Jakąś małą kanię ominąłem. Piaskowce. Także grzybów jest. O, prawus. I jeszcze na sam koniec prawus mi się trafił. Taki mały ogryzek. Z wierzchu ogryziony. Ale prawus. Możliwe, że jeszcze coś tu stoi. Maślaczek.
O, jest. Ale to są chyba podgrzybki. No jak ostatnie to wezmę. Tak, piękne podgrzybeczki. I jeszcze tego wezmę. O, i tam jest prawus jeszcze. Chyba. Ale też ogryziony. Borowiczek. A to, a to podgrzybek. Zobaczcie. Wszystkie grzyby stoją obok siebie. I prawe, i, i maślaki. Dogadują się między sobą grzybki. Jest borusek. To tyle na dziś. Pozdrawiam. Dziękuję za obejrzenie filmu i do następnego. Siemka.